Nazywam się Bartłomiej Wojdak, jestem od siedmiu lat prezesem Łódzkiego Związku Koszykówki. Kiedyś byłem zawodnikiem, później sędzią, a dzisiaj jestem wielbicielem koszykówki, tak żeńskiej, jak i męskiej. Jestem po prostu w koszykówce zakochany. Plebiscyt na najpopularniejszego koszykarza i koszykarka województwa łódzkiego za nami. Wydaje nam się, że to była bardzo fajna zabawa, w której uczestniczyło kilkadziesiąt tysięcy kibiców, a nie tylko z Łodzi, ale również z regionu, nawet ze świata. To fajny sposób na zabicie nudy w tym trudnym czasie, ale jeśli formuła Wam się spodobała, możemy tą zabawę kontynuować co roku. Jeśli macie jakieś pomysły, jak można ją udoskonalić, dzwońcie, piszcie na adres Łódzkiego Związku Koszykówki. Na pewno się nad każdą propozycją pochylimy i chcę podkreślić na koniec, że to była fajna zabawa. Dochodziły nas głosy, że niektórzy dość poważnie traktowali udział w, w, tej, w tych naszych ankietach, ale zupełnie niepotrzebnie. To była zabawa, która miała na celu spopularyzować koszykówkę, zaprezentować naszą, nasz profil facebookowy innym i chyba nam się to udało. Także dziękuję bardzo wszystkim kibicom za zabawę a, i, i czekam na Wasze sugestie. Zarząd Łódzkiego Związku Koszykówki robi wszystko, abyśmy dokończyli jednak w tym roku rozgrywki. A w jakiej formie nam się to uda zrobić, tego jeszcze nie wiem. Natomiast e, czynimy wszystko, pojawiają się różne pomysły. Liczę, że czerwiec to będzie ten czas, kiedy wejdziemy na halę a, i zakończymy rozgrywki na pewno w U szesnaście, w U osiemnaście. Co z rozgrywkami U trzynaście, U czternaście? Dziś trudno jeszcze powiedzieć, czy nam starczy terminów. Natomiast no, dziś jestem niemalże pewien, że rozgrywek U jedenaście, U dwanaście nie uda nam się skończyć w zakładanej formie, ale zrobimy wszystko, aby te rozgrywki być może skrócić, zmodyfikować, no tak, żebyśmy wszyscy jednak w tym roku jeszcze zagrali.
Niedługo zapadną decyzje, czy grać będziemy finały Mistrzostw Polski w rozgrywkach młodzieżowych. Zarząd Polskiego Związku Koszykówki robi wszystko, aby, te, aby doprowadzić do finałów. Nie będzie to rzecz łatwa, ponieważ każdy finał poprzedzał ćwierćfinały, półfinały, finały strefowe, co w obecnej sytuacji może się nie odbyć. Zarząd postara się wypracować taką formułę, aby, aby jak najsprawiedliwiej wyłonić uczestników finałów. Pomysł na dziś jest taki, aby zgromadzić w jednym miejscu uczestników finałów każdej z kategorii rozgrywek, od ośmiu do dwunastu drużyn i aby w ciągu kilku dni wyłonić mistrza. Czy nam się to uda? To dziś mówię, że nie wiadomo, ale liczę, że już za tydzień, dwa takie decyzje już zapadną i, i kto wie, może w finałach będziemy mieli swojego przedstawiciela jako województwo łódzkie. Paradoksalnie sytuacja, która nam się przydarzyła, epidemiologiczna, być może pomoże nam w promocji koszykówki trzy na trzy. Dzisiaj wszyscy trenujemy na boiskach. Być może nie wejdziemy za chwilę na halę, bo przepisy nam na to nie pozwolą, a więc na tych boiskach dalej zostaniemy. No i to jest świetny pretekst do tego, aby grać rozgrywki trzy na trzy. Łódzki Związek Koszykówki planował w kwietniu zorganizować pierwsze Mistrzostwa Województwa Łódzkiego. Nie udało się, ale być może zrobimy je w czerwcu, a może w lipcu, a może w sierpniu. Także kochani, bądźcie gotowi, niedługo wrócimy do Was z komunikatem. Turniej koszykówki ulicznej Basketmania to najstarszy turniej tego typu w Polsce, dlatego on się musi odbyć, pomimo wszystkich przeciwności losu, jakie nam się w tym roku przydarzyły. Pierwotny termin, końcówka maja, no, ze zrozumiałych względów nie dojdzie do skutku, natomiast robimy wszystko, aby turniej rozegrać czwartego piątego lipca i aby równie dużo drużyn przyjechało i równie dobrze bawiło się jak w roku ubiegłym. Także pilnujcie naszych social mediów, strony internetowej. Jak tylko będziemy mieli potwierdzenie, że możemy grać, na pewno Was o tym, o tym poinformujemy. W tym roku miałem cztery lata, odkąd wybrany zostałem po raz kolejny na funkcję prezesa, odkąd został wybrany nowy zarząd. A więc czas na wybory, na kolejne wybory. szesnastego czerwca w hali Expo w Łodzi znowu spotka się środowisko koszykarskie województwa łódzkiego, aby dokonać wyborów, aby rozmawiać o kondycji łódzkiej koszykówki, o planach na przyszłość, a, a jest o czym rozmawiać, ponieważ zmieniamy roczniki rozgrywkowe na nieparzyste. Być może sytuacja epidemiologiczna w kraju zmusi nas do podejmowania kolejnych decyzji. Także apel do dyrektorów, prezesów klubów, przejrzyjcie swoją pocztę mailową, sprawdźcie dokładnie, ilu kandydatów z waszych klubów może przyjechać, może brać udział czynny w wyborach. Wierzę, że dokonamy dobrych wyborów i wiem, wierzę w to, że dyskusja będzie owocna.